E, mamy, kochani, kolejne drugie spotkanie na naszym okręgowym e, turnieju. E, bawią się teraz chłopcy, kochani, e, talent z talentem, e, czyli nasza e, talent pierwszy z talentem drugi. Natomiast no dzisiaj, kochani, nie ma talentu pierwszego. Dzisiaj teren, trener odpuścił turniej wszystkim zawodnikom. Wczoraj, przypominam, wygraliśmy Deichmana, także jesteśmy najlepszą drużyną w tym okręgu. Będziemy reprezentować Polskę na świetnej imprezie. Na imprezie, na której dwadzieścia dwa tysiące ludzi, kochani, wystartowało, wystartowało w całej Polsce i dwadzieścia, nie pamiętam, dwadzieścia kilka drużyn chyba będzie, kochani, w Wałbrzychu na trzydniowej imprezie. Natomiast, tak jak mówię, my jesteśmy dzisiaj, kochani, w totalnie piknikowym nastroju, tak?
Seba sobie założył frotkę tutaj, no i mówi, że jest kapitanem.
No super. To dzisiaj jest, to dzisiaj jest ich turniej. Tam szkoda, kiedy jeden na jeden miałeś, nie? Że uciekła ci piła.
Wiem.
Położyłeś bramkarza? Nie.
No, ale on nie podciął prawą nogę.
Tak?
No.
A to ja nie widziałem tego. W każdym razie, kochani, dzisiaj jesteśmy w, w takim drugim, trzecim składzie.
Sebo lekka?
Czołówka odpoczywa po wczorajszym Deichmanie. Natomiast o piętnastej, przypominam, jeszcze dzisiaj, kochani, mamy Gutek Cup, czyli będziemy grać, będziemy grać, kochani, tak, będziemy grać, słuchajcie, <laughs> zabawę.
Też będzie turniej. Dziś są trzy turnieje.
Także dzisiaj będzie się, kochani, tej piły na naszym kanale działo naprawdę bardzo, bardzo dużo.
Dobrze, że ja nie będę na tym.
Natomiast, no, tak jak mówię, dzisiaj, kochani, jesteśmy do złapania na tym turnieju dla wielu drużyn. Myślę, że ze składem, z którym, kochani, jesteśmy dzisiaj tutaj, jesteśmy łatwym kostkiem dla innych, także przerywamy piękną passę, która trwała, kochani, od zeszłego roku, od września. Nie przegraliśmy do dnia dzisiejszego. Dzisiaj przegrywamy po raz pierwszy. I może nawet nie jest problem, kochani, nie jest problem, kochani, w drugiej drużynie. Nie wiem, kochani, czy problem jest w drugiej drużynie. Problem był w tym, że nie było przy linii naszego trenera Krystiana. Trener nie mógł popilotować, nie mógł poprowadzić chłopców w meczu. Myślę, że tutaj jakby <clears throat> spory, spory problem się zadział, kochani. Chłopcy mieli do rozegrania mecz na bardzo długim boisku, jednym z dłuższych, na jakim graliśmy do tej pory turnieje, także zapuścić się rajd z bramki do bramki, kochani, kosztuje bardzo dużo, bardzo dużo, bardzo dużo energii. Także popatrzmy chwilę, jak się bawią chłopcy e, młodsi. Odpoczywa.
W tym meczyku, o uwaga, w tym meczyku, kochani, i w ogóle w dzisiejszym turnieju, no jakby wynik jest dla nas sprawą kompletnie drugorzędną. Jesteśmy najlepszą drużyną, kochani, w naszej grupie. W związku z tym za tydzień będziemy startować w finale wojewódzkim, który będzie miał miejsce w Bolesławcu bądź w Lubaniu, jeszcze nie wiem. Będą tam, kochani, najlepsze firmy z całego województwa rozgrywały finał o tytuł najlepszej drużyny w roku dwa tysiące w sezonie czternaście piętnaście. Także dzisiejszy turniej, którego jesteśmy, w którego jesteśmy w udziale, organizuje Warta. Pierwszy raz tutaj jest turniej organizowany, zresztą Warta nie uczestniczyła do tej pory w rozgrywkach, nie pojawiała się nigdzie na naszych turniejach, dlatego jakby w ostatniej chwili dowiedzieliśmy się, że będziemy tutaj grać. Sporo z naszych zawodników dzisiaj odpoczywa, nie gra swoich zawodów. No, trener na taki luz wrzucił. To już jest, kochani, tak, mhm.
zero zero.
Jest chyba zero zero, no.
Ale się patrzyłam tam, ale to nie wiedziałam.
Tak, jest zero zero, kochani. No właśnie myślę, że to dobry ruch jest, że Gutek siedzi z boku. Trener może sobie przetestować różnych chłopców, kochani. Jednak Gutek dominuje grupę dosyć mocno. Także e... natomiast w tym momencie widzę, że Mateuszek kroi się. Mati Spiderburger wchodzi właśnie, kochani, na murawę z numerkiem dwadzieścia dwa. Pozdrawiamy Cię, Mateuszku, bardzo. Także na razie wynik, kochani, bezbramkowy i myślę, że jest fajny, wyrównany meczyk. Tam na boisku z boku, kochani, rozgrywa zawody Centrum Rozkrywania Młodych, Odkrywania Młodych Talentów, właśnie chyba z zawodnikami z Warty. Chłopcy z Warty na czarno. Natomiast jak dobrze sobie przypominam, w, na jesień w rozgrywkach Warta próbowała, kochani, e, tak, Warta próbowała e, swoich, swojego szczęścia w rozgrywkach, natomiast podobnie jak Raciborowice mieli problem z zebraniem chłopców z rocznika dwa tysiące szóstego, dlatego myśmy jakby Ogutek na boisku nie widziałem. Myśmy dali im zgodę na to, kochani, żeby grali rocznikiem starszym. No i dzisiaj, e, no dzisiaj, kochani, tym starszym, uwaga, i dzisiaj, kochani, tym starszym rocznikiem e, po raz pierwszy wygrali z nami trzy dwa, także e, gratulujemy im bardzo, dlatego że cały sezon na to ciężko pracowali, kochani, w głowach tych sportowców wynik zostanie w pamięci. To naprawdę nie jest ważne, czy grali z dwójką, czy z trójką, czy... Oj, to będzie, nie będzie. Myślałem, że to będzie, kochani, bramka, natomiast cały czas, cały czas jest zero zero.
E, powiem, my mieliśmy też dzisiaj z Gutkiem nie być na tym turnieju i mamy... Ajajajajaj, nie udało się. Mogła młodziutka drużyna wyjść na prowadzenie, <laughs> słuchajcie. E, niesamowita historia. No, rozklepane to jest. Nie, nie jest rozklepane, super. Brawo, Filipek. <laughs> Fajnie, chłopcy młodziutcy grają na zębie, kochani, bardzo mi się podoba to nasza młoda krew w K S Talent, kochani. No najstarszym zawodnikiem tutaj na boisku jest właśnie Gutek i, e, Gutek i, i Dawid. Patrz, krótko. jeden zero. Gutek otwiera meczyk, kochani, fajnie, długo bezbramkowo się meczyk trzymał. Myślę, że kochani, świetny, świetny opór postawiła nasza, nasze młode wilki, nasza dwójeczka. Może tu, no ciężko mówić dwójeczka, jedyneczka, dlatego że kochani, dzisiaj jedyneczki tak naprawdę nie ma. Są dwie drużyny wystawione, ale bez jakby naszych czołowych zawodników. Oj, to było mocno ciałem. Aha.
Gdzie masz klucze od auta?
E, Przy opakowaniu od kamerki, misiuniu.
A, szkoda. A otwarte jest auto?
Otwarte, otwarte jest autko, możesz iść, misiu.
Idę do auta, zaraz tu przyjdę.
Tak, dobra. Mamy, kochani, e, cztery zero, Gutek siada, dwa zero, przepraszam, Gutek właśnie schodzi i teraz znowu będzie fajny, wyrównany meczyk. Guciu, wody? Gutek, chcesz wody? Napij się. Proszę. Trzymaj.
Słuchajcie, to jest przyjaciel ten malutki w żółtym, to przyjaciel naszego Kudełka. Kudełka nie ma, bo wczoraj nam zrobił, kochani,
Tata, patrz jaki ten szybki, patrz jaki szybki jest ten szóstka po prawej. Po prostu, no on jest dwa osiem.
ten malutki tam. Fajny chłopczyk, dwa osiem, ja wiem, ja wiem. Mieliście, mieliście bardzo malutki, bardzo młodziutki składzik mieliście.
Będzie taki jak Sawery. Po długim. Ja bym strzelał po długim, a ty taty?
No, ale mamy, po... o, skończyłeś picie, dobra.
Mieli młodzi swoją sytuację.
<laughs> Mieli, mieli.
Nie chciał strzelić gola.
Powiem ci, że to ja tutaj sobie tak z boku patrzę, fajnie to wyglądało, długo się remisik trzymał, wiesz.
No, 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 apetyt robi.
Fajny meczyk. No dzisiaj taka piknikowa zabawa, nie?
No nawet. A koniec! Dobra.
Koniec, przybijać piątki. E, kochani, także do zobaczenia. E, spotkamy się przy kolejnym meczyku. Zdaje się, że jeszcze będziemy z drugimi Raciborowicami grać. E, będziemy grać z Wartą, z gospodarzem i z Centrum Odkrywania Młodych Talentów. Także do zobaczenia, kochani, z kolejnych wejść.